Za nami pełne emocji trening, pełne emocji seria próbna, proszę Państwa. Seria próbna pokazała, że dzisiaj na Bergisel panują trudne warunki i najmniejszy błąd może kosztować sporo. Pokazały to wpadki Słoweńców, pokazała to sytuacja Austriaków, którzy po wpadkach zajęli tylko piąte miejsce. Pokazała to sytuacja Amerykanów, którzy mieli dobre otwarcie, a potem to się wszystko zaczęło sypać i skończyli tylko na miejscu dziewiątym. Było kilka ekip, w tym też Polacy, które przekonały się, jak trudno jest skocznią Bergisel. Dzisiaj pora na zawody. Zobaczymy, na jakim poziomie. Faworytem będą Kazachowie z Estończykami i być może Finowie, którzy mocno zaczęli, ale nie utrzymali prowadzenia do końca, bo w ostatniej grupie ulegli ekipie Kazachów i Estończyków. Zajmując drugie miejsce, trzecia Szwajcaria dzięki skutecznej pogoni po startach z pierwszej grupy. Także na pewno wiele emocji przed nami, dlatego bądźcie z nami, zaczynamy te wielkie emocje. Zaczynamy te wielkie emocje, których na pewno nie powinno zabraknąć. Zaczyna Słowenia, która w serii próbnej była zdecydowanie najsłabszą drużyną. Peter Prevc rozpoczyna zawody, no i zawody rozpocznie też z błędem niestety. Też z błędem, ale tym razem z telemarkiem. Natomiast tylko 90 metrów. Noty szesnastki. Ewidentnie Peter Prevc nie czuje tej skoczni dzisiaj. Teraz ekipa Szwajcarów. Dominik Peter. W serii próbnej raptem 102-103 metry. Teraz lepiej, zdecydowanie lepiej. Tutaj przełamanie. 128,5 metra. On jako jedyny Szwajcar nie miał dobrego skoku w serii próbnej. Reszta skakała optymalnie. Teraz 128,5 metra, noty 20, 19,5 punktu. Szwajcarzy wyraźnie prowadzą przed Słowenią o 80,3 punktu. Tymczasem Norwegia. Daniel Andre Tande, który pamiętamy w serii próbnej miał problemy. Teraz też problemy są nadal, a więc Tande, podobnie jak Prevc, nie ma smykałki na to skocznie. Teraz tylko 97,5 metra. No to 19, 19,5 punktu na Słowenię, przewaga 23 punktów, ale szału nie będzie. Polacy. No i Piotr Żyła. Może Piotr będzie miał przełamanie? No będzie przełamanie. Uf, możemy odetchnąć. Piotr Żyła zdecydowanie lepiej niż w serii próbnej. 132 metry. Wyrównany rekord skoczni, ależ piękne otwarcie. Tak można to krótko skomentować. Piękne otwarcie naszej drużyny. Piotr Żyła 132 metry. Noty 19 i wysuwa się na prowadzenie 4,3 punktu przed Szwajcarią. No i teraz ekipa Austria, więc gospodarze tego naszego turnieju. No i Jan Hörl.
Tutaj bez komentarza mamy nowy rekord obiektu. 133,5 metra. To, co pachniało tymi próbami, które rekord wyrównywały, teraz dają efekty tak naprawdę. Teraz dają efekty, warunki na to też swoją drogą pozwalają. Zawody zawsze cieszyły się większą renomą właśnie ze względu na to, że poziom był zazwyczaj wyższy po prostu. Innsbruck szczęśliwy dla Austriaków, no bo seria próbna nie pokazywała tego potencjału, ale w konkursie przynajmniej Jan Herr pokazuje, że drużyna ma potencjał na to, by dzisiaj rywalizować na wysokim poziomie. No i widzimy czystą próbę Jana Herla, 133,5 metra, nuty 19. No i oczywiście drużyna obejmuje prowadzenie. On jest na 3 punkty przed Polską. Teraz Casey Larson, a więc Amerykanie. No i też Casey Larson. No był dobry w serii próbnej, więc nie dziwi jego teraz występ. 131 metrów. Noty 19, 19,5 punktu. Trzecie miejsce w tym momencie. No i za chwilę drużyna Rosji. Jewgenij Klimow tutaj. Klimow nie miał dobrego skoku w serii próbnej, ale w konkursie jest już optymalnie. Jest już bardzo dobry skok rosyjskiego zawodnika. 132,5 metra. Noty 19, 19,5. Druga odległość i drugie miejsce Rosji. Punkt i 0,4 przed Polską. No, poziom zapowiada się kosmiczny, można powiedzieć. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy Chappuis. Też soczysty skok, chociaż trochę mniej od rywali. 128 metrów. Noty od wszystkich sędziów po 19,5 punktu. No, szóste miejsce tuż za Szwajcarią. Norwegia, Słowenia wyraźnie słabsze na razie. Po tej pierwszej grupie. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. No tu też wpadki nie będzie, ale szału też nie ma. Tkaczenko 121 metrów tylko. Wysokie noty, ale miejsce siódme. No bo tutaj przede wszystkim liczy się odległość w kontekście strat. Drużyna Finów. Pierwszy rekordzista dzisiejszej skoczni, Eetu Nousiainen, w serii próbnej miał 132 metry, teraz 131,5. Noty 19, Finowie na czwartym miejscu. A więc po pierwszej grupie, proszę Państwa, prowadzi Austria, na drugim miejscu Rosja, trzecia Polska. Idealne otwarcie gospodarzy. Zaczynają od prowadzenia. Czwarta Finlandia, piąta drużyna Amerykanów, tutaj minimalna różnica punktowa. Szósta Szwajcaria, siódme miejsce Francji i Kanady.
Ósme miejsce Kazachów i Estończyków. No a potem wyraźnie słabsi Norwegowie i Słoweńcy. Tak to w tym momencie wygląda. Na razie więc szału nie ma, jeśli chodzi o Norwegię i Słowenię, ale pamiętamy, że to dopiero początek i każda ekipa może nagle tutaj trafić na słabszy moment. Druga grupa. No i w drugiej grupie oczywiście Domen Prevc. Jedyny jasny punkt drużyny w serii próbnej. Teraz też ten skok będzie bardzo podobny do próbnego. 101,5 noty dziewiętnastki. Na razie oczywiście prowadzenie Szwajcarzy. Kilian Peier. Szwajcaria szósta po pierwszej grupie. Teraz walka o to, by co najmniej pozostać na miejscu. No Peier konkretnie <clears throat> 129 metrów. Noty w większości po 19,5 punktu. Jest prowadzenie wyraźne nad Słowenią oczywiście. <clears throat> Już prawie 100-punktowe. Teraz Norwegia. Johan Andre Forfang. Forfang bez błysku. 118 metrów. Noty 18, 17,5. Norwegia przed Słowenią, ale już przewaga stopniała do 13 punktów. <clears throat> No i drużyna Polski. <clears throat> Dawid Kubacki. No Dawid chyba da nam prowadzenie. Poczekajmy jeszcze na wykończenie. 127,5 metra, noty po 19,5 punktu. Jest prowadzenie o punkt i 60 przed Szwajcarią. A więc mamy cały czas dobrą sytuację w naszej ekipie. Teraz Austriacy, którzy po pierwszej grupie prowadzili. Manuel Fettner też unika błędów w serii próbnej. Piękny skok Austriaka. Dokładnie 129,5 metra. Noty 19, 19,5 punktu. Jest prowadzenie Austriaków. O 5,8 punktu Austria przed Polską. No i teraz Amerykanie. Amerykanie piąta lokata po pierwszej grupie. David Grossniklaus. Trochę słabiej. Nawet dużo słabiej w tej drugiej fazie. 109 metrów tylko. Noty 17, 17,5. Drużyna spada za Szwajcarię i to ze stratą 40 punktów. A więc Amerykanie, tak jak w serii próbnej, będą skakać chyba w kratkę. Rosjanie tymczasem. Dmitrij Wasiliew. Rosja była druga po pierwszej grupie, teraz będzie gorzej. Dmitrij Wasiliew 125,5 metra. Noty 19. Rosja czwarta. 2 punkty za Szwajcarią. 2,1 dokładnie. Straty. Teraz ekipa Francji i Kanady.
Matthew Soukup, no 127,5 metra, noty po 19,5 punktu. No i widzimy wyraźnie przed Amerykanami oczywiście, natomiast za ekipą Rosji to strata 2 punktów. No i Kazachowie z Estończykami. Drużyna tylko ósma po pierwszej grupie. Po drugiej nic nie zmieni, ewentualnie na gorsze. Artti Aigro ledwie 86,5 metra. Noty 17 i robi się dramat, bo drużyna spada na ostatnie miejsce za ekipę Słowenii. A więc Norwegia wraca do gry o serię finałową w ten sposób. Bo Norwegia po dwóch grupach będzie ósma. Drużyna Finów zamyka drugą grupę, konkretnie Harri Olli. Finowie byli na czwartym miejscu po pierwszej grupie, po drugiej nadal będą wysoko, na miejscu drugim 130,5 metra, noty 19. Jeśli chodzi o tą grupę, to chyba najdłuższy skok w tej grupie, tak jest. No i Finowie mają efekt taki, że przesuwają już na drugie miejsce przed Polskę w tym momencie o 3 punkty. A więc Austria, Finlandia, Polska. Taka jest czołowa trójka po dwóch grupach. Czwarta Szwajcaria, piąta Rosja, szóste miejsce Francji i Kanady, później już ekipy, które miały wpadki, czyli Amerykanie, Norwegowie, Słoweńcy i Kazachowie ze Estończykami. No ciekawie to wygląda w tym momencie. Zobaczymy, co będzie dalej się tutaj działo. Przed nami grupa trzecia. No i oczywiście na początek Słowenia, która jeśli zanotuje teraz wpadkę, no to zaprzepaści swoje szanse na serię finałową. Lovro Kos skacze przeciętnie. Ledwie 114 metrów. Noty 18, 17,5. No widzimy sytuację. Nieciekawa w ekipie słoweńskiej. Teraz Szwajcarzy. Luka Egloff. Też szału nie będzie, więc wpadka u Szwajcarów. <clears throat> 114,5 metra. Noty 19, 18,5, ale przewaga nad Słowenią delikatnie wzrosła do 95 punktów. A ciekawe, że swoją drogą ciekawa jest inna rzecz, za chwilę ją zobaczycie. Tymczasem Johan Roman Evensen. No, przełamanie Norwegów. 126,5 metra, noty 19, 19,5, ale to co istotne, Słowenia po trzech skokach ma notę taką samą jak Austriacy po dwóch skokach. Mamy obrazek tego, dlaczego Austriacy są dzisiaj wyraźnie lepsi od Słowenii. Także Norwegowie tutaj poczuli swoją szansę. Zobaczymy, co pokaże Jakub Wolny, bo w skutek wpadki Szwajcarów prowadzenie wydaje się formalnością, chyba że Kuba zawali próbę. 115 metrów, niestety Kuba psuje skok. 110,5 metra, więc wpadka w naszej ekipie. 110,5 metra, noty 18, 17,5. Szkoda. Szkoda, bo to była szansa, żeby coś zbudować po tych trzech grupach. Austriacy. Clemens Leitner.
No, a to bez wpadki na razie. Leitner, no, trochę słabiej od kolegów, ale 122,5 metra. No tu 19, 18,5 punktu. Chyba warunki się trochę pogorszyły, skoro każdy skacze słabiej. Zobaczymy, co będzie dalej się działo w tej grupie. Wtedy będziemy mieli pełny obraz tego wszystkiego. Amerykanie. Patryk Gąsienica dynamiczniej. No i mamy zupełnie inną próbę. Patryk Gąsienica 130,5 metra. Noty 19, 19,5. Amerykanie doganiają naszą drużynę na dystans 0,6 punktu. Tyle do nas jeszcze tracą, ale to już jest strata minimalna. Teraz drużyna Rosji. Michał Maksimoczkin, oczywiście realna szansa na prowadzenie nawet się pojawia, ale tego chyba nie będzie. Trochę zabraknie odległości. 123 metry, noty 19, 18,5 punktu. Drugie miejsce, strata niespełna 9 punktów do Austriaków. Teraz ekipa Francji i Kanady. Drużyna szósta po dwóch grupach. Mackenzie Boyd Klaus, około 130 metrów potrzebna, tymczasem on skacze krócej. 124,5, bardzo wysokie noty. Dwudziestki, 19,5 punktu. Francja z Kanadą na drugim miejscu, 3,2 punktu przed Rosją. No i teraz Kazachowie z Estończykami. Luka Mendes. No, nie rezygnuje z walki, więc drużyna będzie tutaj rywalizować o serię finałową. Luka Mendes 130 metrów, noty 19, 19,5 punktu. Do Norwegów strata tylko 11,6 punktu. Na Słoweniów dystans porządny, bo prawie 30-punktowa przewaga w tym momencie. No i pozostała drużyna Finów w tej grupie. Walka oczywiście o prowadzenie tutaj wchodzi w rachubę. Janne Haponen i szansa dla Finów. Haponen szansę wykorzystał, przekroczył tą linię dającą prowadzenie. 130,5 metra, noty 19. No więc Finowie tutaj wykorzystują swoją szansę. I obok ekipy Kazachów i Estończyków są największymi bohaterami tej grupy. Finowie na prowadzeniu, 12 punktów przed Austriakami. Trzecia ekipa Francji i Kanady, później Rosja, Szwajcaria, Polska na szóstym miejscu po wpadce Kuby Wolnego, siódme miejsce Amerykanów, ósma Norwegia, później Kazachowie z Estończykami i Słoweńcy. Ciąg dalszy nastąpi.